Witam Was, panie i panowie, w trochę wietrzny dzień. Mamy sobotę, weekend się zaczął. Jadę sobie, jadę i zauważyłem takie coś. No i sobie pomyślałem, że jest tu potrzebna pierwsza pomoc od razu. Właśnie. Co tu mamy przydatnego? O! Jest, jest. I za chwilę udzielamy pierwszej pomocy tutaj temu strumyczkowi, że tak powiem. Wbijamy się i zobaczymy, czy coś tu jest. Mamy tu jakąś tamę. Wbijamy. Do zobaczyska. Jestem już po chwili tutaj. I no nie chcę rzucać, no bo z wiadomych przyczyn, nie? Nie chcę sobie uszkodzić magnesu, żeby pękł. Może nie tak łatwo, żeby pękł, ale są podatne. No także będę na razie punktowo to robił. Te tutaj słupki akurat są zbrojone, w tym jest metal, no ale nie o to nam chodzi, nie? Trzeba tu trochę jakby wysprzątać to, co idzie, a nie jest w betonie, nie? Słyszeliście, jak uderzył? Ech. O, <laughs> kamyszki trochę śliskie, że tak powiem. Na razie po wierzchu, po wierzchu i zobaczymy, nie? Na razie mamy pusto. Nic nie ma. Włączę się później, żeby nie marnować waszego czasu. Kurde, właśnie rozłączyłem, a mam pierwszy fant. Coś od pieca. Na razie na brzeg. Okej. Ło.
Kurde, fajnie. Fajnie tu jest. Fajnie woda szumi. Mam nadzieję, że ten szum wody nie wygoni was do toalety. <laughs> Dobra. Zobaczymy, co dalej, to wam pokażę.
Witam, słuchajcie, z tego samego miejsca co na początku, tylko że już trochę czasu minęło. Chciałem was zaprosić na podsumowanie. Dodam tylko, że jak się tam podobał mój wypad i tak dalej, dajcie łapkę w górę, zostawcie subika, jak jesteście nowi. Jakbyś chciał zakupić magnes, to możesz to zrobić u Marcina Sadkowskiego. Na hasło Snajper dostaniesz 5% zniżki na jaki tam magnes sobie wybierzesz. Ma na Olixie na przykład wystawione lub chcesz jakieś inne namiary, to skontaktuj się ze mną. Podeślę Ci może jakiś dokładniejszy link i też zapraszam do grupy Magnetyczni. Jakbyś chciał się dowiedzieć coś więcej na temat magnesów. Tam jest taka fajna grupa i rozmawiałem o tym. Przyszedł czas na podsumowanie. Połowiczne, resztę zrobię później. Na razie udało nam się doraźna pomoc. No, w taki sposób pomóc temu tutaj strumykowi, że tak powiem. A resztę podsumowania zobaczycie na zdjęciu, nie? Na razie taka doraźna pomoc to co tu widzicie, resztę później. Okej, to do później. W sumie nie do później, tylko do za chwilę, bo idę po prostu po następne, co mi tam zostały. Zaraz podsumowanie takie całe, jakie było.
Akcja ratunkowa zakończyła się sukcesem. Trzymajcie się. Na razie. Jak się podobało, wiecie co robić. Jak jesteście nowi, też wiecie co robić. Żeby nie przegapić następnego odcinka, wciśnijcie też dzwoneczek obok subskrypcji. Trzymajcie się, cześć.